W odległej nastał galaktyce dzień, w którym świętowano życie.
Jest całkiem nieźle. Drzewko, jedzenie i dekoracje.
W gronie szerokim, jak widzicie.
Chcę pelerynę, piękną pelerynę.
Jaka gładka!
Aż zew przygody poczuła Rey i wyfrunęła z gniazda.
Wow.
I klucz wnet do przyszłości galaktyki odnalazła.
Sorka! Mistrzu Luke!
Co ty wyprawiasz?
Co za akcja! Widziałam mojego mistrza i mistrza mojego mistrza.
Skoncentruj się.
Ojca mojego mistrza.
Imponujące.
Mistrza ojca mojego mistrza.
Imperator Palpatine. Po prostu nie wierzę.
Eee, może włożysz w końcu jakąś koszulę?
To klucz, który pozwala nam podróżować w czasie i przestrzeni.
Hehehe, mogę zmienić przyszłość.
Tak pewny jesteś?
Mhm. Trochę mniej gadu gadu, a więcej łupu.
Ścigacze! Hej! O! Czytasz mi w myślach!
O. Ale słodziak.
Uuu, dawaj, dawaj, dawaj! Najlepszy imperator w galaktyce. Me!
Myślisz o tym, co ja?
Muzyka!
Czas radości, przyjaźni, rodziny.
Rej!
Coś się za jedni.
Mistrz Skywalker.
Mój syn, znaczy mój syntezator mowy.
Ontagota solos?
Chcesz strzelać pierwszy?
Ty zaczynaj.